Cześć wilczki kochane z pośród stu siedemdziesięciu dziewięciu wybrane. Z tej strony ByQ, no i cóż, pora na osiemnasty odcineczek przygód Wiedźmina Geralta z Rivii w Wiedźminie trzy Dziki Gon. Keira Metz zaprosiła nas na zwiedzanie jej jaskiń. Już druga z kolei jaskinia, ale raczej w tej będzie mniej przyjemnie. No, muszę powiedzieć, że nie do końca czuję się chyba inaczej. Nie, nie jestem pewien, czy czuję, czy, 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 czy chcę tam wchodzić. No ale dobra, spokojnie. Wszystko w swoim czasie. Wszystko w swoim czasie. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Ocie, światełko wyczarowała. Pięknie. No, wypiłbym kota, ale chyba jeszcze go nie, nie mam zrobionego nawet. Kurczę, Gercio, chciałem to zapalić, nie wiem. Jakieś problemy z tym masz? Dobra, może truchtem jednak. Pięknie. Pieczarki też możemy wziąć. A, jednak purchawka. O, zaraz, zaraz, skrzynia. Eee, ale przeciw hybrydom, spodnie jakieś tam, dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? O, to jest pytanie.
Dziki Gon.
Co? Upiorni jeźdźcy? Myślałam, że oni nie istnieją. To znaczy...
No proszę.
No to przypatrz się uważnie. Jest z nimi nawigator.
Ano.
Kto?
Mam ci tłumaczyć rolę nawigatora?
Możesz nas teleportować na drugą stronę?
Wolałabym teleportować nas do domu. Naprawdę chcesz za nimi iść?
Nie.
Pośpiesz się!
Nie podoba mi się to wszystko.
I ogarnij jakiś stanik. Dobra. Mi też nie, ale... Cóż. No, jakiś fragment mrocznych jaskiń musiał być w tej grze, prawda? O, o, o. Nie, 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 żadnych teleportów. Serio? No dobra, okej. Spoko. Cudownie.
Cholerne teleporty. Ciekawe, gdzie Keira.
Rozumiem, że z tymi utopcami mam sobie poradzić sam. Ale... O, muszę ich pokarać trochę, bo widzę, że tutaj nie ma lekko w tej dziedzinie. Ten się w ogóle poszedł ugasić do wody, masakra. Ale go obciąłem, widzieliście to? Kolejny zabity, jeszcze jeden. I tego może było dało się jakoś wywabić, halo, halo. Nie chciałbym być nieuprzejmy, ale... Żebyś tak mógł, nie wiem, pojawić się tutaj.
A ty cholero ty. Nie, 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 bo mnie uży. No, okej. Chodź, chodź. I double dare you, motherfucker. Pięknie, runy na ostrze. Ładnie to wygląda. Pozbierajmy przemiłe znajdźki z tych utopców. Chędożonych. Nie tylko z nich, to chyba jakaś skrzynia powinna być. O właśnie, pancerz Spikeroog. No raczej nie będę chciał zmieniać pancerza na razie, ponieważ zbroja temerska bardzo mi się podoba, jest po prostu urodziwa. A zresztą mają słabsze staty, jak widzicie, więc super sprawa, że w ogóle mamy taką zbroję dobrą. No i cóż, na razie dobrze idzie, ale wiecie co, ja chyba posmaruję ostrze olejem przeciw trupojadom, bo wygląda na to, że to się przydać może. Parę rzeczy do rozbiórki, elfi wiedzący. No to akurat, jak chcecie sobie przeczytać, to możecie, ja już tego czytać nie zamierzam. No tutaj, żeby zdjąć te gwiazdki, bo mnie zawsze wkurzają, to sobie tak pomiziam, ale o, proszę, proszę bardzo. No i drobny zapisik i najprawdopodobniej będziemy musieli po prostu teraz zanurkować. Więc hopsa w wodę. Pięknie, Gercio. Literka C, żeby zanurkować, no i płyniemy. W miarę szybkim tempem, żeby się tutaj nie udusić. Spodnie tropiciela. A w korytarzu numer dwa, co na nas czeka? No, w zasadzie nic, a to nawet dobrze. Przynajmniej nie trzeba z niczym walczyć za specjalnie. Tak, pod, pod wodą możemy walczyć wyłącznie za pomocą kuszy, ale to już pewnie wiecie. To już raczej wam mówiłem. Kiedyś tam. W sumie to mógłbym wyjąć pochodnie. A, no tak odnośnie zmian w interfejsie, które wprowadził dodatek. No mam teraz cztery sloty, tak? O, widzicie, R F T Y, co nie? Tutaj jest lewy, lewy dolny róg na ekranie. Eee, były wcześniej dwa, więc teraz jakby są, no najczęściej się stosuje dwa na eliksiry, dwa na po prostu jedzenie oraz yy, picie jakieś, powiedzmy tak. Pięknie. W ogóle ładny ten ogień. Naprawdę, naprawdę dawno nie widziałem. W ogóle w, chyba w żadnej grze ogień nie był ładniej pokazany niż tutaj w Wiedźminie, więc... Czekajcie, czy ja to mogę rozpiżyć? Mogę to rozpiżyć, proszę bardzo. O! Aj, karamba! Aj, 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 aj.
Pięknie. Mglaka załatwiliśmy. Aż, aż zaraz poczytam, kto zacz. Ten mglak. No ale biorąc pod uwagę, że był niewidoczny, no to troszeczkę stawia go w dosyć groźnym świetle. Co tu zaraz będzie ich więcej? Nie, no nie wiem, ja się chyba zapiszę w ogóle. Badanie jaskini, tajemniczo, mrocznie. I w ogóle naprawdę przez to, jak ładnie ten ogień jest odwzorowany, no to plus dziesięć do klimatu. Dobra, to chciałem poczytać, kim jest mglak. Jeśli na bagnach zastanie cię noc, nie ruszaj się i czekaj świtu. Chciałbyś mieć, choćbyś miał stać po pas w wodzie i oblazły cię pijawki. A nade wszystko, jeśli zobaczysz we mgle jakieś światła, nigdy przenigdy nie idź w ich stronę. Johannes Strut, przewodnik. Mgła to wielki wróg podróżnika, łatwo w niej zgubić drogę, wpłynąć na skały. Ale to nic w porównaniu z potworem, który czasem w niej czyha, mglakiem. Choć ta bestia ma potężne ramiona i pazury ostrzejsze niż zerikańskie kindżały, to nie one czynią ją naprawdę groźną, lecz umiejętność zwodzenia, mamienia, umieszania w głowie. Czasem zamiast atakować mglaki doprowadzają swoją ofiarę do szaleństwa, bądź zapętlają ją na grząskie mokradła i czekają cierpliwie, aż utonie w mulistej wodzie. Więc tak, księżycowy pył, olej przeciw trupojadom i kłem. No to to wyjaśnia, dlaczego tak szybko go pokonałem. Po prostu miałem olej przeciw trupojadom na mieczu. Nie ma to jak trafić w sedno. Eee, nie ten znak. Ojej, ojej, a gdzie ja trafiłem? A co by było w ścieżce numer jeden? Że tak się szybko zapytam i wrócę. Okej, gdzie byłeś, mglaku? Chyba tu. No właśnie, tu go jakby zostawiłem nieżywego. Raczej pozbawionego życia. <clears throat> Co tu u góry jest? Aha, czyli albo tędy i spadam prosto w objęcia tych utopców, albo tamtędy. Dobra, wolę złego, złego wolę tamtędy. Więc sorry, że wam zawróciłem tyłek. No ale nic to, nic to, nic to. Poszukam tylko, czy tu może jakieś są jeszcze skałki, czy coś takiego, ale chyba nie ma, w związku z czym po prostu pobiegnę z, z, no, tam skąd wróciłem. O, tędy, tędy. Ewidentnie tędy.
Tędy. No i jestem. Teraz co robię? Robię tak. <clears throat> I robię... O, no tutaj w ogóle zabawy z ogniem są ciutek niebezpieczne. Oczywiście chciałem to podpalić, ale gra mi nie pozwala, więc sobie. No cofnij się jeszcze trochę, dawaj, I double dare you. Aj, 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 aj. Wywaliło mi gaz w twarz. Nic, więc otoczmy się ochroną i podpalmy tego gościa. A, żeż cholera, choć raz chciałem wykorzystać to tak jak powinno. O właśnie, to chciałem zrobić.
Co za smród.
No co poradzisz, no. Jak nic nie poradzisz. Dobra, generalnie nie mamy innego sposobu, żeby się przedostawać przez te opary, w związku z czym trzeba je po prostu wysadzać. Powietrze oczywiście. O, oczywiście to się samo wysadza od pochodni też, ale jednak... Dobra, gin i zostaw mnie w spokoju, z, z laski swojej. Dobra, Y, żeby wypić wodę. E, Quen. No i cóż. Torujemy sobie przejście. Bo innej drogi chyba nie ma, więc... Co poradzisz, jak nic nie poradzisz. Tam byśmy zeszli, gdybym się wchrzanił od razu, bez przechodzenia tutaj. No chyba i tak gra by chciała, żebym tutaj coś wykminił. O, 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 czy coś ciekawego tu znajdziemy? Może, kto wie. Okej. Oho, ho, baba wodna. O, to już konkretniejszy przeciwnik. Dobra, coś poza tym? O, nie, to chciałem zrobić w zasadzie. Bardziej Quena chciałem odpalić. O, na siódmym levelku, no to nie pogadasz, pani babo wodna. <laughs> Zabawna jesteś.
Ha, ha. Ha, ha. A, ciekawe skąd możesz chcieć mnie bić, idiotko. No, bij ją! Dobra, chciałem użyć silnego ciosu, ale widzę, że to nie jest takie proste. Ale mi przywaliła. O ty skubana. Babiszonie ty. No dobra, rozplułem, ro, rozplułem jej fraki. Tak, rozplułem jej fraki. Dokładnie. Eee, rozprułem jej flaki mieczem. Więc myślę, że dobra robota, Bysiu. Eee, pieczonego mięsa zjadłem, napiłem się wody, jest cudownie. Też chyba cały system regeneracji troszeczkę uprościła gra. Bo po prostu... A nie wiem właściwie. Nie, jest, jest inaczej niż było. Woda działała dłużej i tak dalej. Teraz jest to jakoś ujednolicone chyba. Tak dziwnie. Ale no nic. W zasadzie. Widać tak ma być. A, no i oczywiście podnoszę wszystko, co tylko mi się nawinie, bo i tak później się zrobi dopiero przegląd, co jest warte zachowania, co nie, czy w ogóle cokolwiek. Taki jest plan. Stan gry zapisany. U la la, to czy bym się zbliżał dokądś?
Keira?
Ciężko powiedzieć. No ale nic to, nic to, nic to. Potem tu jest jakaś skrzynka, którą bardzo bym chciał sprawdzić. Kamień uliczny Trygław.
Keira?
Spokojnie, Wiesiu, zaraz ją znajdziemy. Może najpierw rozpal tutaj ogień, żeby było trochę jaśniej, żeby rzucić trochę słońca, światła, znaczy na to wszystko.
Keira?
Przestań powtarzać Keira, bo jak cię trzepnę w głowę, to... No dobra, no to idźmy może zaraz. To jakiś szybki zapis funkcjonował. O właśnie, jest i zapis. What the fuck, co ty, giniesz czy jak? Już lecę, tylko pozbieram te grzyby i pochodnie popodpalam. LOL. Wy tak serio?
No użyj znaku albo petardy, czegokolwiek!
Uspokój się, to tylko szczury.
Ja nienawidzę tych szczurów!
No. <laughs> Lol. A pamiętam, że nie miałem petard kiedyś żadnych. Eee, I po prostu to była jakaś masakra, bo... Ty, no fajnie, ale ja nie wiem, a... Co, ja mam rzucić petardę w to, czy jak? Bo tak też bym mógł.
Smoczy sen. Sam, no chyba sam. Okej, rzuciłem. No, jeszcze nie wysadzałem gniazd potworów przez rzucanie w nie petardami, ale... Eee, no cóż, chyba właśnie straciłem ostatnią petardę, która się nadawała do tego zadania, wiecie? <laughs> Ja pierdolę. Dobra, medytacja. Godzinkę sobie poczekasz, moja droga. Proszę bardzo, już mam, już mam. Nie. Jak to nie mam właściwej petardy? Halo, halo. Samą jest właściwą petardą. Nie, bo nie chciałbym nic mówić, ale... A nie mogę tego po prostu, nie wiem, zdmuchnąć ardem? O.
Dziękuję.
No dobra, to był lekki fail, ale grunt, że się udało.
Aż tak się boisz szczurów? Mogła się anihilować jednym zaklęciem.
<laughs> Słabość wielkiej czarodziejki, co?
Dobrze, już nic nie mówię. Co się właściwie stało?
Coś tutaj wypacza teleporty. Tylko nie wiem, jak im się udało przejść bezpiecznie na drugą stronę.
Dziki Gon używa specjalnej magii teleportacyjnej.
Inny rodzaj magii, moja droga.
Mają do tego wyszkolonych czarodziejów, nawigatorów.
Jak dla mnie mogą sobie mieć nawet trzech sterników i papugę. Ja na pewno nie będę więcej ryzykować.
<laughs> Trzech sterników i papugę.
Ruszajmy. Dziki Gon ma nad nami sporą przewagę, ale może jeszcze nie wszystko stracone.
Zwariowałeś? Musimy się stąd wydostać.
Ale spokojnie, moja droga.
Jeśli się boisz, możesz wracać. Ja idę dalej.
Nie szantażuj mnie emocjonalnie.
Naprawdę będziesz się o mnie martwić, jeśli pójdę sam?
O siebie się martwię.
No to chodź ze mną, tylko decyduj się szybko.
Dobrze, niech ci będzie. Po co w ogóle dałam ci się namówić na tę wyprawę?
No ta, no bardzo się dałaś namówić. A tepnę cię...
Vella Glan.
Tepnę cię w piździe daleko do jakiejś jaskini. Teraz, co ty na to? Bo przed chwilą wziąłem kąpiel, to zejdę do jakichś brudów, syfów i kamieni, kurwa. I do szczurów, żeby przypadkiem, żeby sobie móc drugą kąpiel wziąć. Great job. Mm, dobra. Nie wiem. O, o, lo, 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 lo. Halo, dzień dobry, ja bym chciał tutaj coś zdziałać. Oczywiście tak, wiem, Dziki Gon ma wielką przewagę, tata, ale ja chcę przebadać. O, ja, ja chcę obadać tę jaskinię bliżej. O, o, o. No trupy, co tu jest? Mglaki. Na poziomie zero?
Zdychaj.
What the fuck?
Dobra, jeden rozłupany został chyba jeden. Ale zaraz, bo... A mogę go w pułapkę rdzeń złapać? Cześć, hej. Byłeś tu, gdzie jesteś? A to... A to co? Buty kawalerzysty. Trzyma się świeczkę. Co to się dzieje? W ogóle to dlaczego? A, za dużo pytań zadaję. Dobra, biegniemy dalej. Jest tu potencjał być jakieś ukryte coś. Dwie skrzynki. Nie wiem, to nie wygląda za dobrze. Dobra, chędożę to, zapiszę się i zobaczę, jak to wyjdzie. Najwyżej zginę jak dzieciuch. Eee, nie, no dało się tu. Aha, e, spoko. Easy. Dobra, nie, po prostu nie chciałem nic ominąć, no nie? Dobra, więc zasuwamy do Keiry, żeby się nie gniewała za mocno. Mglak urojony to był jeden, bo było ich dwóch, tylko jeden na poziomie zero i tak się okazał taki być takim trochę mglakiem urojonym.
Larenna.
Córką Mewy. Ale lol, w końcu się dowiem, co oni mówią do mnie. Bo tak to nie wiedziałem.
Ewe Larenna Lunet.
To on! Ten elf!
Arweth Fagledyf.
Co to było?
Ze znakiem swojego miecza.
Iluzja?
Jaskółka.
Nie, projekcja morfotyczna.
Jaka projekcja?
Jaka projekcja?
Coś w rodzaju czarodziejskiej skrzynki pocztowej. Dużo bezpieczniejsze rozwiązanie niż tradycyjny list, który każdy może zabrać, zanim trafi do adresata.
Aha. No to my jesteśmy adresatami?
Ta wiadomość na pewno była dla Ciri. Córka Mewy to dziedziczka Lary Dorren.
Rzeczywiście elfy tak nazwałyby Ciri, ale co z tym znakiem miecza? To jakaś zagadka?
Tak, ale niezbyt trudna. Wystarczy wiedzieć, że miecz Ciri to Zireael, jaskółka.
No dobrze, ale kto poza tobą wie takie rzeczy?
Chyba właśnie o to chodziło. Elfi czarodziej zabezpieczył przejście tak, żeby tylko Ciri mogła do niego dotrzeć.
No brzmi logicznie.
Pewnie nie przewidział, że pojawi się tu ktoś taki jak ty.
Myślę, że jednak spodziewał się nieproszonych gości. Mam nadzieję, że Dziki Gon trafił na jakieś przeszkody po drodze.
No, z całą pewnością.
No to chodźmy. Myślisz, że jeśli pójdziemy za znakami jaskółek, to wystarczy?
Aha.
Zobaczymy.
No dobra, no to cóż, ciśniemy dalej. Raz, raz. O, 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 chwila, to był truposz. A jak wiadomo, z truposzy trzeba... Pieprz? Zbierać pieprz. Z truposzy trzeba zbierać pieprz.
To wygląda jak stary elfi port.
Pewnie tak docierali tu od strony wody.
Ulala.
Ciekawe, kiedy to było.
Upiory? No... Nie wiem, czy ja chcę się z upiorami mierzyć. W zasadzie chyba nie bardzo. No ale skoro upiory, to może przy okazji sobie poszmeruję miecz malowidłem przeciw upiorom. Mam, proszę bardzo, już jest, jest. No i mamy po omacku. Zapiszemy się, proszę bardzo. No i damy sobie, o.
Uważaj, te tłuste żółte opary są trujące.
<laughs> Wiem, nie musisz mnie pouczać. Umiem rozpoznać siostrzenicę lisią.
Vesemir opowiadał, że kiedy nauczył się rzucać igni, od razu wypróbował je na tych
Ale mi przyjebał.
A na młodych wiedźminach rany goją się szybko.
Prawie jebłem ją mieczem, ale to była wyjątkowa sytuacja. Coś tam o Wiedźminach gadał, ale to do późniejszej analizy, że tak powiem. Dobra. Okej, okej, okej. Dobra, grunt, że go mam. Tak będzie łatwiej go trafić. Dobra, coś tu się nie, coś tu się epicko nie zgadza. Te wystrzały, te wybuchy, o matko. Matko Bobrze droga. Au, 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 au. Kłen, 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 kłen i irden, irden. Irden głąbie, irden. Bij go teraz, póki jeszcze jest w kółku. Te upiory są bardziej wkurzające niż mi się zdawało, dobra. Irden i do przodu. Aha, czyli rozumiem, że jak podpalam to pochodnią, to nie robi mi większej krzywdy. No, to trochę zabawne, ale dobra. I tak planuję to wysadziać igni. O. Super. O, o, jest skrzyneczka. Dobrze, dobrze. Y, woda. Waliło mi pół chałupy prosto w twarz, ale to nic. Właściwie nie tyle chałupy, co statku jakiegoś.
Może byśmy tutaj coś... Ulala, to jakiś znaczek jest.
Jak tam woda, Geralt?
Bardzo orzeźwiająca. Żałuj, że się nie zdecydowałaś.
Dobra, schowajmy pochodnie, schowajmy miecz i hopsa do wody, bo tutaj jest jakaś skrzyneczka, którą bardzo chętnie podniosę. Jak to ja. Kurtka łowcy nagród. Byku Krafarda Białego, no to się nazywa eliksir. Co my tu mamy? Hmm. Stalaktytów nie będziemy ruszać. Buty trapera, no patrzcie. Ależ tu pochowali znajdziek, matko bobrzo. dwadzieścia pięć minut odcinka. Hmm.
Po prostu świetnie.
A co tu się stało? Upiór. Upiór się stał, no. Z upiorem jest ten problem, że skubaniec dosyć mocno atakuje. Wow, wow, wow. O matko. Serio, to jeszcze nie koniec? A, no i najgorzej, jak już mnie jebnie. Nie wiem, czy chciałem to zabierać, chyba się rozmyślę jednak. W ogóle sorry, nie chciałem wam tego zabierać, ale myślałem, że wam się nie przyda i jesteście trochę bardziej martwi. Widać się myliłem, no każdy popełnia błędy, chciałbym zaznaczyć. No nic, przynajmniej trochę expa wleciało, nie? Dobra, konkret. Okej. Nie ma to jak płynąć i chować miecz jednocześnie. Więc może płynę z powrotem do Keiry. Ciekawe, czy jakoś to skomentuje, ten mój taki skok w bok, wiecie, taki. A, bo ogółem to zauważyłeś skrzynkę, to postanowiłeś sobie popłynąć po skrzynkę. Nie, tam miałeś chyba Ciri ratować czy coś tak. Nie, tam bez przesady. Dobrze, że popływałeś, bo przynajmniej mniej śmierdzisz. Ciekawe, czy takie tego typu rzeczy powie. E, droga gro, chciałbym móc się stąd wydostać. Dziękuję.
O, posiedziała sobie. O, jak miło. E, ale to jest turbo sprawa, że ona sobie usiadła. No bo wiecie, no komu by się chciało, kurde, czekać na stojąco, nie? Fajnie, że jednak, no po prostu myślą o tym, jak tu dodać realizmu jeszcze bardziej. Fajna sprawa, naprawdę. piętnaście na dziesięć. Rękawice tropiciela. O, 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 karamba, olala. Ale zaraz, bo wychodzi na to, że ja w ogóle nie tu miałem być. Wychodzi na to, że to kolejna dodatkowa odnoga. No dobra, więc skoro tak... Zaraz, czy ja mam tarczę na sobie? Nie mam, więc załóżmy i... Igni. Okej, dobrze jest. No i dobra, gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam iść?
Jaskółka, czyli dobrze idziemy.
Gdzie ty ją widzisz? A, tu jest. No proszę. Dobra, niczego nie ominąłem, bo jak ja gdzieś idę, to zazwyczaj coś omijam. Da się tu coś, coś, nie wiem, powiedzieć na ten temat? O, miecz mariborski, proszę bardzo. Warto było, warto było. Jeszcze tu mogłem iść. A, tu mam iść. No to bardzo dobrze, okej. No ale dobra, wiecie co? Ja myślę, że tę jaskinię dokończymy w kolejnym odcinku. Mm, mam nadzieję, że się wyrobię. No a zresztą zobaczymy najwyżej w dwóch kolejnych odcinkach. W każdym razie obszerne bydle. Dzięki wam za uwagę. Trzymajcie się zdrowo. Hejos!